Bo jak ja nie mam Wojtka, to ja skąd ci wezmę, stworzę? Spod stołu? Jak przyjdzie, zadzwoń, a później ja ci dam jego. I Meksykano niech kurwa tobie jeszcze raz potwierdzi.
Daj mi tego głąba. Jutro o 8:00 przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
Co?
Nieważne.
A co ty, Duch Święty?
Biznesmeni. Czy to jasne?
Tu są warszawiacy wielbiciele przyjechali. I Meksykano jest. I Meksykano niech kurwa tobie jeszcze raz potwierdzi. Bo jak nie, to przyjadę z warszawiakami, on mnie zawiozą do ciebie, ja dam ci adres, a wtedy będziesz miał biedę. Bo jak mówię, że nie ma, a ty mnie bez przerwy denerwujesz, to czego tak kurwa denerwujesz człowieka mnie? Powiedz!
Bo tak postanowiłem, synu. Umówiłem się z nimi w twoim klubie, ale mogę się trochę spóźnić. Dlatego pod moją nieobecność masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interesy.
Człowieku, odczep się ode mnie.
Dlaczego?
A skąd ja ci wezmę Wojtka?
Spotkasz się z nimi i zorganizujesz im taką balangę, jakiej jeszcze w życiu nie widzieli.
Co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
A chcesz, żebym ja przyjechał do Szczecina?
Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz?
A czego ty bez przerwy, daj wodkę, daj wodkę. Skąd ja ci wezmę?
To pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór. A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.
Pierdalaj.